Ała!
Tips ci odpadł.
Alarmowo natychmiastowo muszę nowego.
Tu pewnie będzie drogo, ale tips będzie tip-top.
Kasa nie gra roli.
Witamy w HAJLAJF Beauty Spa, najbardziej high life'owym spa w Królestwie Północnym.
Przecież ty masz 10 lat. Za co ty to wybudowałeś?
A z kieszonkowego? To ty jesteś jakiś high life, a gdzie twoi rodzice? Pojechali na konferencję klubu High Life na Bali.
Muszę zrobić tipsa ASAP.
Dziś jesteśmy full obłożeni, przyjmujemy pana Depresso. Depresso! Wie pani, mam tak poważne biurowe odleżyny tyłkowe, że musiałem zapisać się na cały dzień. To może być poważne zakażenie grzybami z rodziny Anus balonis.
Panie Depresso, chodzi tylko o uzupełnienie jednego tipsa.
Proszę pani, ja cały rok tylko korpotabelki uzupełniam. To jedyny termin, kiedy nie jestem w pracy. Współczuję panu, nasza ciotka zmarła na krześle w korpo. Proszę mnie już nie straszyć. Raz miała tak trudną tabelkę, że z jej płaczu biurko zapadło się jak rozmoczony karton. Depresso. Pracuję rękami i stopami, a szef i tak dalej ciągle jęczy, jęczy. Rzuć to, na pewno masz jakieś odłożone pieniądze. Załóż centrum wędkarskie i olej machinę. Ale żeście mi namieszali w głowie.
Pogadajcie sobie, a ja ekspresowo wchodzę na tego tipsa.
No dobra. Proszę pokazać paluszek.
Ale tak, żeby się porządnie trzymał.
Trzymało to jedno, ale najpierw te brudy.
Absolutnie, ja nie mam żadnych brudów. To przez ten upadek.
Kolejna baja do mojej kolekcji.
Ale łaskocze!
Rzucam to i zakładam fabrykę ekologicznej domowej plasteliny. Odżyjesz, człowieku.
Pachnąca, zrobiona, gotowa.